Puławski magistrat ogłosił rozpoczęcie naboru wniosków o udzielenie dotacji na wymianę nieekologicznych pieców. Dotacja obejmie wymianę systemu ogrzewania opartego na paliwie stałym, czyli na przykład kotłów i pieców węglowych, na ogrzewanie proekologiczne. Wśród tego rodzaju źródeł ciepła wymienia się ogrzewanie elektryczne, gazowe, olejowe, ogrzewanie na biomasę, pompy ciepła, a także podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej. Aby móc wnioskować o dotację, istniejące źródło ogrzewania na przykład w postaci pieca musi być jedynym źródłem ogrzewania dla danej nieruchomości. Wnioskodawcami mogą być osoby fizyczne, wspólnoty mieszkaniowe i osoby prawne mające siedzibę i działające na terenie miasta pod warunkiem, że nie prowadzą działalności w celu osiągnięcia zysku. Dotacja ma pokryć maksymalnie pięćdziesiąt procent kosztów wymiany źródła ciepła, jednak nie więcej niż pięć tysięcy złotych dla osób fizycznych oraz dziesięć tysięcy złotych dla wspólnot mieszkaniowych. Wnioski o dofinansowanie można składać od pierwszego kwietnia do trzydziestego września bądź do wyczerpania środków finansowych. Szczegółowe informacje na temat dotacji można uzyskać w Wydziale Ochrony Środowiska Puławskiego Urzędu Miasta.